Uuu, cześć, jestem Vandal i słuchajcie, dzisiaj witam was nie u mnie na kanale, ale witam was u Erna w kolejnym odcinku donajtowania youtuberów. <gasps> Szybki oddech, żebym miał moc gadać. Słuchajcie, mam nadzieję, że lubicie Erna, jeżeli lubicie go tak jak ja, tak, to strzelcie łapkę, no. Mordo, nie siedź na konfidencie, czyli po prostu zostaw suba, bo jak nie zostawisz suba i nie strzelisz łapki, to jesteś konfident. Także dzięki bardzo, że jeżeli subskrybujesz Erna, lećcie oglądać donejtowanie youtuberów, bo jest warto. Trzymajcie się, życzę wam miłego oglądania. Powiedziałbym piona, ale zrobię to inaczej. Główka!
Mam nadzieję, że będzie tysiąc. Erno, siema X D. Dzięki Erno, piona. Pamiętasz, umówiliśmy się. Dzięki Erno. Wiesz, zawsze jest... Każdy donate jest tak super fajny.
Erno siema X D dwadzieścia złotych.
Ja dostałem kiedyś czterysta złotych na live'ie.
Tańczymy, dawaj.
Erno na bilecik X D pięćdziesiąt złotych.
Erno! Erno na bileciki D pięćdziesiąt.
Ej, nie, proszę nie, nie. Ej, głupio tak od znajomych brać pieniądze. Wiecie jakie?
Mogę siać buziaka?
Nie, nie mogę. Cześć, Erno!
A, widzisz, mówiłem.
Ale nie, nie za głośno jeszcze trochę to jest?
Mówiłem. Nie wiem.
Ale cześć, Erno!
Cześć, Erno, heja.
Buziaki dla ciebie, siemka! Damy na...
What the boli?
Ej, Mati, jak jesteś jeszcze... Cześć, Erno, ponownie!
Ja, ja, ja za bardzo panikuję, mordo.
Jak on za bardzo panikuje? Patrz, jaki ma piękny kucyk!
Dzięki, żółwior.
Misia, prywa... Dzisiaj ci pomaluję.
Nie, nie dam, nie dam.
Tak, dasz mi prywatnie.
To mi jego streama, sto procent celu. Essa nie ma sto procent celu, Essa.
Dzięki, dzięki Erno, Erno.
Erno wariacie.
No, ej, patrz, jeden procent!
Jeszcze złotówę trzeba do, do, dowalić.
Patrz, jak mnie wyliczył.
I właśnie do tego art... Dzięki, Erno. Dzięki, wariacie. Pozdrawiamy, Erno. Dzięki za pięć dych, mordo.
Hello, cutie pie.
Ponagrywać wam jakieś tam fajne odcinki, wrócić z zasięgami e, i myślę, że będzie spoko. <laughs> Na koniec.
Erno kto łapki nie zostawił X D pięćdziesiąt trzy złote i piętnaście groszy.
Bardzo dziękuję tobie, Erno. Czekaj, aż przełączę tutaj. Bardzo ci dziękuję, Erno. Ludzie, napiszcie serducho na czacie dla Erna. Wspierasz mnie niesamowicie, Erno, wysłałeś dzisiaj już stówkę. Możesz mi napisać też na to, na co to wysyłasz, bo aktualnie PayPalem nie można wysyłać mi donate'ów, ponieważ e, wynikła taka nieprzyjemna sytuacja. O Jezu, <laughs> pozdro dla Erna. Serducha wszyscy piszcie i możecie zostawić mu suba na kanale, ponieważ tutaj <clears throat> Erno na swoim kanale prowadzi taką serię jak donejtowanie youtuberów i właśnie chyba e, te donaty, które teraz nam wysłał, będą w tej serii.
Złoty i pięćdziesiąt sześć groszy.
Nope.
Bo tutaj zaczyna się takie robot...
Erno siema mordo X D co tam czterdzieści osiem złotych i trzydzieści groszy.
Takie... O, o Boże jedy. Es, Jezus Maria, Erno, czterdzieści osiem... Ja pierdzielę! Erno, wariacie. Pewnie nagrywasz te... E, donatujemy youtuberów! Dobra, zostawcie tego subika i tam dzwona tam, wydzyndzlajcie go normalnie, zgwałćcie dzwona u Erno, wiecie o co chodzi. <laughs> Ja już czuję, że ty tam nagrywasz, siema, siema ludzie, siema.